Przy Krzyżu Powstańczym u zbiegu ulic Zagórskiej i Źródłowej odbyły się uroczystości związane z upamiętnieniem 189. rocznicy wybuchu Powstania Listopadowego. Uczestnikami wydarzenia obok pocztów sztandarowych kieleckich szkół oraz uczniów SP nr 28 wzięli udział m.in. przedstawiciele władz samorządowych i administracyjnych miasta i województwa. Prezydenta Kielc Bogdana Wentę reprezentował Sławomir Stachura, dyrektor Kancelarii Prezydenta.
Jesteśmy dumni, że nasza młodzież pamięta o tej 189. rocznicy Powstania Listopadowego. Wszystkie te zrywy, które odbywały się na przestrzeni wieków, pokazywały, że Polska żyje, między innymi również Powstanie Listopadowe. Polacy zawsze dawali piękny przykład walki o niepodległość, również Kielecczyzna. Właściwie to, co się działo w historii Polski, zawsze Kielecczyzna była tutaj przykładem. I bardzo dziękujemy wszystkim szkołom, Szkole Podstawowej nr 28, która jakby tutaj była takim głównym organizatorem tej uroczystości. Młodzież pamięta i mamy nadzieję, że ta młodzież będzie pamiętać, bo jest to na pewno ważna rocznica w historii Polski.
Tło powstania, a także rolę Kielc w jego historii nakreślił dr Paweł Wolańczyk z Muzeum Historii Kielc.
Do Kielc na parę tygodni ewakuowano z zagrożonej wtedy Warszawy na początku 1831 roku ewakuowano skarbiec Banku Polskiego. Kilka wozów w dwóch turach, oczywiście w asyście żołnierzy, przewiozło tutaj do Kielc ponad 40 milionów złotych polskich. Jaka to była duża kwota, to może świadczyć fakt, że wtedy w tamtym okresie wieś z budynkami, ze zwierzętami, z ludźmi można było kupić już za około 100-150 tysięcy złotych. Indyk kosztował złotówkę, dobry murarz, dobry fachowiec zarabiał rocznie 400 zł, więc jeśli tutaj było ponad 40 milionów, to była to rzeczywiście kwota znaczna w skali całego kraju. Ona później wróciła do Warszawy, ale faktycznie przez kilka tygodni, może przez miesiąc, w Kielcach znajdowała się taka ilość gotówki i złota, jakiej nie było ani nigdy wcześniej, ani nigdy później.
Uczniowie ze Szkoły Podstawowej nr 28 przedstawili krótki montaż słowno-muzyczny, a uroczystość zakończyło złożenie wiązanek i kwiatów oraz zapalenie zniczy przy pomniku.